Jeszcze jeden krótki filmik chciałam Wam nagrać. Pod niebem jest pięknie tak. Właśnie. Pod niebem jest tak pięknie, jakie są nasze życzenia. Jeśli życzenia zastępują zło życzenia, no to materializuje nam się zło wokół nas. A jeśli naszymi życzeniami jest wypuszczenie wokół wdzięczności za tą obfitość, która nas otacza, za tą drogę, na którą weszliśmy i widzimy tą przecudną naturę, która tak wiele dla nas ma bogactwa. Jeśli nie pożądamy złota, cennych kamieni, a nagle zaczynamy czuć wdzięczność za to wszystko, co nas otacza i za tych pięknych nas. Bo nie zapominajmy, że każdy inny jest inną emanacją nas samych. Każdy inny jest tą emanacją. To, co widzimy w nim, a przeszkadza nam, to jest coś, co powinniśmy odnaleźć w sobie i rozświetlić, doenergetyzować. To jest takie proste. Więc nie trzeba wcale być lekarzem psychiatrą, aby odnaleźć przyczynę swojego stanu duchowego, uczuciowego. Wystarczy tylko pilnie obserwować innych ludzi i w nich dostrzegać to, co potrzebuje w nas samych rozświetlenia. Do dzieła, kochani. Ja chciałam Wam pokazać, jak dzisiaj zostałam obdarowana z Polski od mojej znajomej przecudną paczką. Widzicie? I teraz tak, kochani, moja córeczka została obdarowana przepiękną haftowaną bluzeczką i czymś do tej cudnej bluzeczki. Bransoletka, pierścionek i łańcuszek z zawieszką drzewa życia i kolczyki jeszcze. To, co się dzieje między nami, jest piękne. Pierścionek z kwiatem życia. Tak, kochani. Moja kochana przyjaciółka robi takie piękne rzeczy. Płatki róży.
Płatki róży. Tu jest białoporek brzozowy, wysuszony, jemioła z dębu, amanita muscaria, wrota do nieba. Amanita muscaria to jest portal do nieba, do świadomości nieba, do świadomości, pełnej świadomości od początku świata, od początku człowieka tutaj. Lipa, grzybki, konopie, cudowna pastella, nalewki, zielona wróżka, czarny bez. Jesteśmy w tym wrzośniak wielobarwny. Tak dużo ludzi potrzebuje go. Ma go w zasięgu ręki. Idąc do lasu, do zieleni, do natury, do przyrody, wyciągnijmy rękę po coś, co nam pomoże. Pozwólmy, otwórzmy się, abyśmy pozwolili ciału, komórkom, pamięci komórkowej podpowiedzieć nam, co jest nam potrzebne, aby przywrócić się do pełni zdrowia. Nagietek, mieszanka grzybowa, konopie, mówiłam, pastella. Tak, kochani, tak, kochani. Polska zima. Cóż mogę wam powiedzieć jeszcze? Wielu z was już to czuje. Wielu z was czuje, że żyjemy w raju. Że ten raj tylko pozwólmy, aby on się sam odbudował. Nie przeszkadzajmy mu. Nie bawmy się dłużej w bogów, ryjąc tej ziemi. Nie kopmy jej więcej. Oddawajmy tylko ziarna jej w opiekę, a będziemy dostawać taką obfitość, jakiej nigdy w życiu nie widzieliśmy jeszcze, a teraz żyjemy w czasie, w którym możemy być tego przyczyną.
A skutek przejdzie nasze najśmielsze oczekiwania, kochani. Życzę Wam cudownego dnia. Pod niebem jest pięknie tak, od naszych westchnień i próśb. Pod niebem jest od naszych żali i gróźb. To tylko od nas zależy, czy żale i groźby zamienimy na wdzięczność i prośby, afirmacje, intencje, czystość serc, czystość myśli i czystość uczuć. I przemienimy ten świat w jednej chwili w ponowny raj. To tylko od nas zależy, bo wszystko jest energią i energię, jaką wysyłamy do wszechświata, dostajemy wokół siebie. To my jesteśmy sprawcami tego, co nas spotyka. My. Bo wszystko jest zależne od tego, co jest wewnątrz nas i co wysyłamy do wszechświata. Jakie uczucia, jakie słowa i jakie myśli, jakie budujemy obrazy w swojej głowie. Buziaki. Jesteście cudowni. Otwórzcie swoje umysły na przepływ, a sami będziecie zaskoczeni, jak wiele jest w nas świadomości i wiedzy.